Witam i zapraszam na kolejny epizod AC Milanem w Pro Evolution Soccer 5. Dzisiaj rozpoczynamy sezon numer 2. Na pierwszy ogień czeka nas starcie na wyjeździe z Palermo. Graliśmy z nimi w końcówce poprzedniego sezonu i udało nam się wygrać 2-1 po comebacku w końcówce. Dwa gole Shevchenki przechyliły wtedy szalę zwycięstwa na naszą korzyść. Że tylko zmienię stroje. A damy w sumie sobie. Co do wyjściowego składu, myślę, że czy dokładnie takim składem wyjdziemy? Wahamy się tylko nad Rosickim. A nie, damy Inzaghiego, bo miał bardzo fajną końcówkę. W końcówkę tak w zasadzie sparingie, więc Inzaghi wyjdzie w podstawowym składzie dzisiaj. I reszta bez zmian. Będzie to debiut Daniela Alvesa dla AC Milanu. Dobry powrót Alvesa i mamy szansę na wyjście z kontratakiem.
That was a poor pass. Seedorf.
Seedorf do Szewy.
Shevchenko. Filippo Inzaghi.
Szewa do Inzaghiego. Inzaghi jeszcze się przedostaje z tą piłką.
Chance for a good cross here.
Cofanie do Clarence'a. Gattuso, Kaka.
Gattuso.
Dani Alves, dość ofensywne wejście.
The shot comes in.
Alves zablokowane.
Blocked out there. Off the defender. Sends it in.
Pirlo dośrodkowanie. Shevchenko, poprzeczka.
It's met by the crossbar.
Było blisko.
Nicely. Kaka.
Szewa
Shevchenko.
do Inzaghiego. Inzaghi się przedostaje.
And he hits it.
Aj, broni to bramkarz.
Hits it away.
Kaka! Zablokowany.
The ball's out. They've regained possession. Makinwa
Caracciolo się urywa.
tries his luck.
Strzał broni Dida.
Keeper decides the best option is to punch it.
And out it goes for the corner.
Nie chciałem go faulować, oczywiście.
It's surprising they've been alive yet.
Więc mamy rzut rożny.
To the near post.
Te Pirlo wybija. Jeszcze Gattuso, super. Możemy kontrować.
We've reached the half-hour mark.
Inzaghi, jest podanie, ale jeszcze odzyskujemy piłkę. Inzaghi tym razem lepiej.
Kaka
To Gattuso.
takes the shot.
Gattuso obok bramki.
Will be disappointed there. The defence that didn't get the shot in. They have to be more alert.
Źle przymierzył Włoch. Blokowany. Aj, miał być ślizg.
Makinwa.
Makinwa ucieka lewym skrzydłem.
They're moving well down the left-hand side.
Dobry blok Kaki.
The whistle's gone.
Faul Gattuso. Jeszcze będzie szansa dla Palermo.
There are three players to pick out in the area.
Dośrodkowanie.
It's been hacked away.
Jankulovski wyjaśnia.
And the referee calls time at the end of the first 45 minutes.
I koniec pierwszej połowy. Co zauważyłem na tym poziomie, to jest to, że rywale się lepiej utrzymują przy piłce i to też muszę powiedzieć o Palermo, że dość dobrze rozgrywają, ale to my mieliśmy groźniejsze sytuacje w tej pierwszej połowie.
Your thoughts on the game, Jim? I think both teams are very well organised at the back. Let's see how the forwards respond to that in the next 45 minutes. No goals then, it's 0-0 and everything to play for in the second 45 minutes. Filippo Inzaghi.
Faul dość fajnej odległości od bramki. Może być tylko jeden wykonawca.
There are four men in the wall.
<laughs> Shevchenko w mur.
Could be curling over. Gattuso. They're in possession down the right flank. Pirlo. And he hits it.
Inzaghi tylko w bramkarza.
They've done everything possible to keep the ball out of the
Dobra, czas na zmiany. Zmienimy Pippo, wejdzie Gilardino i za Gattuso wejdzie Rosicki.
box. Mariano Gonzalez.
Polański ucieka lewą stroną boiska.
The defenders are constantly on the back foot.
Dobre zagranie do Makinwy,
And they split the defence wide open. Another shot blocked by the keeper.
ale ten strzał był kiepski.
They must be wondering what they have to do to beat this goalkeeper today. Daniel Alves. Rosicky.
Rosicki bardzo dobrze sobie Czech poradził.
Now he's got a chance to whip it across from the right.
Zagranie do Alvesa, Pirlo, Kaka, Seedorf, Shevchenko obok bramki.
We're into the final quarter of an hour. Pirlo!
Fajna to była akcja.
Not a bad effort, but on target.
Szybkie podania, ale strzał Szewy kiepski.
The goalkeeper will be asking questions of his defenders for letting that happen.
Ok, let's go.
Minutes remaining.
Seedorf świetnie się urwał zawodnikowi Palermo, zagranie do Kaki.
Kaka.
Kaka z dystansu obok.
Couldn't get the accuracy there.
No nie siedzi dzisiaj, nie siedzi dzisiaj.
Well, maybe he was trying to curl it in from there. Just didn't come off for him.
Niewiele brakło. Okej, ostatnią zmianę przeprowadzimy. Za Pirlo wejdzie Montolivo.
And yet another substitution.
Oj.
Mutarelli. There will be a throw-in.
Ale zagranie do Caracciolo.
Hits one. A quick reaction from the keeper there to punch it out. Corner. Swinging it in. And he's having a dig.
Jeszcze się uda wejść z akcją.
That's it.
Nie, koniec.
Final whistle. With that draw, they pick up their first point of the season.
0-0 z Palermo. Niestety nie zobaczyliśmy goli w tym spotkaniu. A sytuacji było całkiem sporo, zwłaszcza z naszej strony.
We've had a disappointing goalless draw, Trevor.
Well, in truth, both sides' performance was fairly poor. They're going to have to have a look at their attacking options for the future.
Szkoda. Jak pozostałe spotkania.
So our live coverage comes to an end this evening.
Inter wygrywa.
And all that remains is for me to thank my co-commentator, Trevor Brooking.
Dwaj Beniaminkowie Bordeaux i PSG wygrywają.
Thanks, Peter. What a game it was.
And from the both of us, it's goodbye.
PSG z Romą. Juventus pokonuje Sampdorię 2-1. Także cóż, my tracimy punkty, niestety. Okej, czas na mecz numer 2 z Monaco. Dida, najbardziej zmęczony zawodnik ze składu. <laughs> Tak, w tym spotkaniu zagra Rosicki. Zagra też Gilardino. Puścimy też Kakakaladze za Jankulovskiego. I to by było na tyle. Okej, czas na mecz z Monaco na San Siro. Pierwsze spotkanie na własnym stadionie w sezonie numer 2.
The crowd are creating a tremendous atmosphere.
From the right.
Gattuso. To Gilardino.
Gilardino.
Chciał szybko sklepnąć z Szewą, ale się nie udało.
Gerrard. That's well cut out.
Ależ fatalne teraz podanie. Czy to wykorzystamy? Gilardino broni to Roma. Jeszcze Rosicki i jeszcze będzie Kaka.
He may score again this time.
Nie.
Merian. He's cut the pass out beautifully.
Dani Alves.
Gattuso.
Gattuso.
Kaka.
Kaka.
Shevchenko.
Shevchenko. Gilardino. Już w polu karnym. Piękne zagranie do Kaki.
Danger here.
Bramka. 1-0.
They lead the game by one.
Ależ to zagrał Gilardino.
A great shot into the left-hand corner. The team came up trumps. That leaves their massive forehead to
To mamy pierwszą bramkę w tym sezonie. Kaka idealnie nabiegał na piłkę i bramkarz został
A super good stop in the throw-in.
A superb shot indeed.
kompletnie zmylony. Już Roma się już chyba rzucił w ciemno po prostu. To szuka Kaki?
No, nothing serious, and he's back up again.
Niedokładnie.
Gerrard.
Raczej będzie koniec pierwszej połowy.
Ive. There's the whistle to end this half.
Tak jest. Cóż, przeważamy znacznie w tej pierwszej połowie.
Let me ask what he thought of that half.
I think it's been a great half of football, using the full area of the pitch and pulling things points apart.
Monaco ma problemy, aby wyjść z własnej połowy. Prowadzimy 1-0 i fajnie byłoby zdobyć kolejną bramkę, żeby
More in the second half, please.
Well, the scoreline reads 1-0 as the Kaladze.
zamknąć to spotkanie. Ladze, świetne zagranie do Rosickiego. Ten do Gilardino. I ponownie Kaka.
The shot comes in.
Tym razem Roma broni.
And that's pushed in line by the keeper. Corner.
Dobra interwencja bramkarza.
They'll battle for this in the middle.
Dośrodkowanie. Jeszcze teraz Szewa.
Rosicky.
They're struggling to create anything against this defence.
Aj.
Pirlo. Yeah. There will be a throw-in.
Dobrze, czas na zmiany. Zmienimy Shevchenko, wejdzie Inzaghi. Szewa rozgrywa całkiem kiepskie spotkanie. I to na razie będzie na tyle. Tylko ta jedna zmiana.
Kaka.
Okej, czas na zmianę. Rosicki schodzi, wejdzie za niego Ambrosini. I za Pirlo wpuścimy Montolivo.
Zikos. Gerrard. Kaladze.
Less than a minute left. Gilardino. Filippo Inzaghi.
Chyba ostatnia szansa w tym spotkaniu.
Sturdy defence there.
Wybicie i koniec.
And the referee blows the final whistle.
A druga połowa bardzo nudna. Ale udaje się.
They squeak a 1-0 win.
Pierwsze 3 punkty. 1-0 nasz ulubiony wynik, także wszystko jest w normie.
Trevor, how would you summarise that match?
Well, they really raced off the starting blocks today, and that gave them the result.
Boże, tylko 4 strzały w całym meczu. Tragedia.
That brings us to the end of our coverage this evening.
<laughs> Tragedia.
So thank you, Trevor, for joining me.
No Monaco nam w ogóle nie zagroziło.
Great game. Thanks, Peter.
And there's just time for me to say goodbye, and we'll see you at the next game.
Juventus wygrywa. Inter przegrywa z PSG. PSG notuje świetny start. No to lecimy z kolejnym spotkaniem. Oh. Nie wiem, czy już Didę zmieniać, czy jeszcze mu dać spotkanie. Może jeszcze wytrzyma jeden mecz. Natomiast tak, za Pirlo zagra Montolivo, Gilardino. A damy teraz Vieriego, jeszcze nie grał. I za Nestę zagra Stam.
Maldini.
I Vieri ma troszeczkę więcej miejsca, ale zagramy to do Szewy. I faul w ciekawym miejscu.
That's a foul. The referee doesn't seem
To jest, zagramy to troszeczkę inaczej.
too happy with that challenge.
Okej.
This is a great opportunity to open the scoring. He's gone for goal.
Shevchenko broni to bramkarz.
This is off the keeper and out for a corner. At least he punched it out of danger.
Drives it to the middle.
Montolivo dośrodkowanie zbyt głębokie.
Not challenging the keeper for the ball, he saw it coming.
Bramkarz to broni.
Kaka.
Kaka. Brazylijczyk się przedostaje, zagranie do Seedorfa i obok bramki.
And he has a go. No, the finish wasn't there, and it's wide of the right post.
The shot just wasn't up to the mark there.
Vieri. Kaka.
Wchodzimy z kontratakiem. Szewa ma troszeczkę więcej miejsca na skrzydle.
Well, he's found his man. Can he make something of this?
I do Gattuso. Gattuso do Kaki. Kaka do Vieriego.
And he's gone for it.
Prosto bramkarza.
Fine save.
Nie tak to chciałem do końca to zagrać.
Seedorf.
Vieri. Świetne podanie do Kaki. I Kaka nad bramką.
Not a bad effort there, but not accurate enough to be threatening.
Kiepski strzał.
I think if you go it alone like that, you have to finish it off properly.
Kaka. Vieri. Seedorf.
Shevchenko, to jest dobra sytuacja obok.
Looking for the shot. Maybe a loss of composure there.
To musi być gol, to musi być gol.
He sent it wide.
Well, it wasn't a bad solo effort.
O, Boże, Boże, Boże.
Just leaves a yard or two short.
Seedorf.
Lecimy ponownie.
Vieri. Shevchenko.
Trzeba do Kaki.
And he fires it.
Kaka znowu nad bramką.
It's not in.
Co jest z tym wykończeniem? To jest tragedia.
The
Not a bad attempt, but just didn't have the quality.
I Shevchenko wykorzystuje błąd rywala.
Now he's got a chance to whip it across from the left.
I zagranie do Kaki i 1-0.
Here comes the shot. And it's in the net!
Udało się w końcu.
They've taken the lead. Struck it with his right foot. Well, it's been a high turnout, but most of the crowd not happy about that goal.
Shevchenko świetnie popracował w obronie, a Kaka tym razem celnie.
I think he saw that one coming.
Oh, indeed, it was a super, super strike.
Celnie i bramkarz bez szans.
Boy, does he know how...
Very well indeed. Seedorf. Vieri.
Vieri.
Deliberate foul.
Sfaulowane.
Cleared away. Going for goal.
Montolivo z dystansu, słupek i gol!
Well, goal!
Co za bramka!
How embarrassing.
Co za bramka! Ja przypadkowo kliknąłem Montolivo strzał.
They'll be kicking themselves after conceding the goal like that.
To miał być pressing zespołowy.
They cannot believe their luck.
I co z tego wyszło? <laughs>
Well, without a doubt. I don't see the manager complaining too much, though.
Szkoda, że to nie wpadło, bo miał Montolivo super bramkę. A tak mamy samobój, ale no mimo wszystko kuriozalna sytuacja. <laughs> Witamy w PESie 5.
We are at the end of the first half.
I takim akcentem kończymy pierwszą połowę spotkania, w której totalnie dominujemy.
Analysis of the game, Well, the extended to 2 goals before the break. It's 2-0.
Parma bardzo słabo gra w obronie. Tutaj spokojnie mogą być 3, nawet 4 bramki. A tak mamy 2-0. Ale strata.
Maffeo.
Oj, teraz akcja Parmy.
Slices open the defence.
Corradi, nie zatrzymał go Maldini, ciągle napastnik Parmy przy piłce. Ale bardzo dobrze Daniel Alves jest tylko rzut rożny.
And it's a corner kick. It's into the middle.
Dośrodkowanie, tutaj troszeczkę zamieszania.
Trouble for the defence from the left.
Maldini to wybija. Gattuso już przejmuje piłkę.
Seedorf. The whistle goes for the foul.
I faul. Dobra, czas na zmiany. Oszczędzimy Kakę i za Shevchenko wejdzie Inzaghi.
Griglia. Marchionni.
A solid defensive play there, cutting out that pass and clearing it well.
Faul, ok. Będzie dobra sytuacja dla Parmy.
Now, who's going to take it?
It's a good cross.
Marchionni dośrodkowanie.
Another shot blocked by the keeper.
Strzał Rosyjny prosto bramkarza.
They must be wondering what they have to do to beat this goalkeeper today. Vieri. Filippo Inzaghi. Gattuso.
Gattuso. Dani Alves. Rozpędza się Brazylijczyk.
Crossing opportunity.
Ciągle przy piłce Dani Alves. Montolivo, Rui Costa.
Rui Costa.
Do Inzaghiego. Filippo 3-0. Po meczu.
Remarkable goal! They now have a comfortable lead.
Świetne wykończenie Pippo.
That's outrageous.
Well, they're cruising along now.
I asysta Ruiego Costy.
Right, Trevor, 3-0, and they are looking good.
Gol rezerwowych. Okej, czas na trzecią zmianę. Za Daniego Alvesa wejdzie Cafu.
A good delivery needed here.
Inzaghi już w polu karnym do Ruiego Costy.
Tries his luck. It was a pretty shot, but the keeper handled it well.
Tym razem prosto w bramkarza.
The height was right, but there was not enough.
That's it. That's the final whistle.
Koniec spotkania. Pewnie pokonujemy Parmę 3-0 na wyjeździe.
They won this very one-sided game comfortably.
Well, Trevor, that really is a turn for the books.
Parma zaledwie z jednym strzałem.
Well, yes, they scored a fantastic victory against the odds.
Totalna dominacja naszej drużyny.
The manager must be absolutely delighted.
Ale Juve pokonuje Bordeaux 5-0.
Well, that's all we have time for this afternoon, so thanks to Trevor Brooking for joining me.
<laughs> Inter 3-0 i Lazio również wygrywa. PSG pokonało 3-0 Monaco, więc świetny start Paryżan. Z nimi gramy dopiero w 13. kolejce. Okej, jak wygląda tabela ligowa? Jesteśmy na czwartym miejscu. Palermo też dobrze wystartowało. Jesteśmy jedynym zespołem bez straty bramki. No ale strzelonych mamy zaledwie 4 i to jest najmniej z czołówki. Juventus, PSG i Lazio z kompletem zwycięstw na starcie sezonu. W innych ligach jak to wygląda na szybko? Tutaj Schalke i Bayern prowadzą, Chelsea i Aston Villa, Barcelona, Real i Benfica.
United jeszcze bez zwycięstwa, dość zaskakujące. Okay, jeszcze tylko sprawdzę, przepraszam. Kwalifikacje do Ligi Mistrzów, co się tutaj dzieje. To i tak, po połowie spotkań Udinese, Liverpool, Inter i Roma. No to raczej jeszcze każdy może awansować. Grupa B, to United i Schalke na czele, ale Lyon i Newcastle tracą zaledwie 3 punkty, więc również wszystko w grze. Lyon pokonał United aż 3-0. United pokonał Newcastle aż 4-0 i 2-0 Schalke. Okay. Tutaj Aston Villa jak super gra w tym save'ie. W zeszłym sezonie czwarte miejsce i teraz są na dobrej drodze do awansu do Ligi Mistrzów. No i również ten sezon w lidze wystartowali z kompletem zwycięstw, więc naprawdę świetnie sobie radzą. Tutaj też systematycznie 2-1. Wygrane i ostatnia dywizja, tutaj Athletic Bilbao sobie kompletnie nie radzi. Natomiast pomiędzy pozostałą trójką jest tak naprawdę gra otwarta o te finałowe dwa miejsca. No cóż, zobaczymy, jak to się potoczy dalej. Co nas czeka? Bo tak, na dzisiaj to będzie tyle. W kolejnym odcinku czekają nas starcia z Sampdorią u siebie, z Juventusem na wyjeździe, to będzie ciekawe starcie, i z Fiorentiną u siebie. Także okej, dzięki za uwagę na dzisiaj. Jeśli Ci się podobał ten filmik, to zostaw <laughs> łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał. I do usłyszenia w kolejnym odcinku. Dzięki, cześć.